Dzisiaj zrobię szyneczkę z pistacjami, ponieważ pistacje należą do delikatesów, przez to podniesiemy sobie jakość naszego wyrobu. Obrałam pistacje prażone, solone ze skorupki, takie dobre dwie garści. Wrzucę je do garnka i zaleję je gorącą wodą, żeby ładnie zmiękły. Przez to skórka łat-, łatwo się ściągnie, jak namiękną. Cztery udka z kurczaka obrałam z kości i je troszeczkę rozszarpię melakserem. Przekroję je trochę, żeby nam nie fruwały mocno w melakserze. Cztery sztuki to jest tak mniej więcej kilo dwadzieścia. Wrzucę to do melaksera. Obrane dwie posiekane ząbki czosnku. Pieprz. Wszystko robię na oko, jak zwykle. Sól. Używam sól morskiej, ponieważ sól morska nie jest taka słona jak normalna sól i mała jest szansa, żeby po prostu wyrób przesolić. Troszeczkę chili, żeby nabrało troszeczkę ostrzejszego smaku, żeby nie było takie mdłe. Mięso zostało zmielone. Przekładamy je do miski. W międzyczasie obrałam ze skórki sparzone, y, pistacje. Mniej więcej dziesięć minut parzyły się w wodzie, zrobiły się miękkie, skórka fajnie zeszła. I teraz możemy to razem z naszym mięsem wymieszać. Bierzemy nasz szynkowar.
Wkładamy nasze podwójne dno uchwytem w kierunku strzałki, która jest na garnku, na brzegu. I wrzucamy nasze zmielone mięso razem z pistacjami. Mniej więcej połowa zawartości szynkowara nam wyszła, więc jeżeli damy osiem udek kurczaka, to wyjdzie nam wtedy cały szynkowar będzie zapełniony. Teraz jest nam potrzebna płyta dociskowa, ale żeby nam się nie zrobiło w mięsie takie wypuklenie, ponieważ mamy dwie płyty, to dajemy je-, najpierw jedną tą gładką i wtedy nie będzie tego odcisku od tego wypuklenia i wkładamy na wierzch tą drugą. Ponieważ jest tylko połowę zawartości, to bierzemy tą większą sprężynę, bo szynkowar nie jest całkowicie wypełniony. Przykrywką strzałka w kierunku strzałki zakrywamy i wkładamy do garnka z wodą. Zwracamy uwagę, żeby zawartość, y, wody była zawsze ciut większa od wkładu mięsa. Włączamy płytę i parzymy w temperaturze między osiemdziesiąt stopni, nie przekraczać dziewięćdziesięciu stopni przez godzinę i dwadzieścia pięć minut do godziny i do półtora godziny. Półtora godziny minęło, temperatura nie była przekroczona dziewięćdziesięciu stopni. Włączamy płytę, wyciągamy zawartość, yy, wyciągamy nasz szynkowar z garnka. I ponieważ w trakcie gotowania zebrały się nadmiar tłuszczu i wody, odlewamy naszą wodę i odstawiamy szynkowar do ostu-, całkowitego ostudzenia, to znaczy do, żeby nabrał temperatury pokojowej, i wtedy wkładamy do całkowitego ostudzenia do lodówki na kilka godzin albo najlepiej na całą noc.
Kilka godzin upłynęło, więc możemy wyciągnąć nasz szynkowar z lodówki. Ponieważ jest bardzo zimny, wkładamy szynkowar pod gorącą wodą, żeby się szynkowar rozszerzył. I wtedy nie będziemy mieli problemu z wyciągnięciem zawartości. Mam nadzieję, że wystarczy. Wkręcamy przykrywkę. Przy mielonce zawsze ciężej wychodzi, ponieważ jest mocno przyklejone do ścianek. Było. Dzisiaj walka była z wyciągnięciem. No jestem ciekawa, jak wyszło. Przez to, że dałam podwójną płytkę, to nie będę miała na wierzchu tego dzyndzelka. Mamy gładką powierzchnię. Wygląda świetnie. Od razu widać, że dawno nie robiłam szyneczki. Tak wygląda nasza szyneczka. I tym razem super. Yy, tym razem nie będę kroiła nożem, tylko wyciągnę zaraz z szafy yy, maszynę do krojenia mięsa i spróbuję pokroić ją na maszynie, ponieważ yy, im cieniej jest pokrojone, tym lepiej smakuje. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Dwa plasterki ukroiłam i muszę Wam powiedzieć, że super się sprawdza. O, patrzcie na moje plasterki. Patrzcie na moje plasterki. Ameryka pół Kanady. Mam nadzieję, że tak jak wygląda, to tak smakuje. Zaraz spróbuję. Mmm, lecker. Super. Super, klasse. Życzę Wam smacznego i mam nadzieję, że uda Wam się tak samo jak mnie.